No to panie, jadą z tymi ciężkimi samochodami, kloce, nie kloce, metry, to jest za duże przeciążenie, a tu jest, widzi pan, co się dzieje.
Jak my mamy tutaj żyć, jak dojeżdżać do miasta? Nam 40 lat temu było lepiej dojeżdżać jak teraz. Mieliśmy jeszcze do dyspozycji pociąg. W tej chwili pociągu nie ma.
Wczoraj rano podjąłem decyzję o natychmiastowym objeździe. Naczelnik i dyrektor Powiatowego Zarządu Dróg byli tutaj, zobaczyli, zameldowali i dzisiaj oczywiście decyzja natychmiastowa wybrać tą ziemię, która rozmoknięta jest, założenie plomby typu tłuczeń i jak tylko masę będą produkować, wyrównanie to masą. Nie ukrywam, że w przyszłym tygodniu jestem na Związku Powiatu Polskiego, będę wracał przez Warszawę, wstępuję do MSWiA. Ten odcinek drogi jest ujęty po powodziówkach, tak zwany po powodziówkach. I będę prosił, wręcz błagał o środki, aby odcinek drogi morochowskiej po prostu zrobić nową nawierzchnię.